Powiedz cześć. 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 Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Jest to już nasz czwarty odcinek. Chyba czwarty, tak. Wydaje mi się, że czwarty. Jestem naprawdę mile zaskoczona, że tak bardzo chcecie to oglądać. Niezmiernie mnie to cieszy. Jak widzicie, są lekkie zmiany, ponieważ na przykład mam inny kolor włosów i jest to pierwszy raz na filmiku, kiedy pokazuję swój nowy kolor włosów. Jest to taki, no, dość rudawy jeszcze kolor, ale już są takie, wiecie, bliki blondu, są pasemka i wygląda to troszkę inaczej. Mi się bardzo podoba, napiszcie w komentarzach, jak Wam się podoba, chociaż wiem, że w tej kamerce nie za bardzo można to zobaczyć, ale na Instagramie albo na Facebooku postaram się wrzucić zdjęcie takie już w HD, żeby było dobrze. A tu jest Mietek, akurat skoczył. Mietek, chodź. Chodź, Mietek. Tak więc bez już takiego zbędnego gadania zaloguję się, żebyście mogli na co popatrzeć, na jakieś zmiany, które nastąpiły na moim profilu. Ogólnie, jak możecie zauważyć, to niedługo będzie tutaj coś kolejnego organizowanego w kwestii powrotu do szkoły, tak jak było z wakacjami, że było do wygrania, do dostania ten nasz plażowy przyjaciel. Ja sobie od razu tutaj wyłączę czat, żeby tutaj nam nic nie spamiło. I jakie są zmiany? Słuchajcie, przedłużyłam sobie VIP-a, bo jak wiecie, miałam VIP-a na miesiąc, ten VIP mi się skończył kilka dni temu, jak byłam we Wrocławiu. I teraz przedłużyłam sobie i mam na 3 miesiące i mam ten tam przypinkę jury, czy jak to tam się czyta. No i też proszę Was, żebyście nadal usuwali się ze znajomych, ponieważ jak widzicie, ubyło nas jakieś 700 z moich znajomych, ale jest to naprawdę bardzo czasochłonne. Trwa to o wiele dłużej ogólnie usuwanie znajomych niż samo przyjmowanie ich. Dlatego jeśli możecie naprawdę i chcecie mnie wyręczyć, to usuńcie się ze znajomych, ponieważ naprawdę zajmuje mi to bardzo dużo czasu. Wiem, że spora część z Was pisze i mówi, żebym tego nie robiła, żebym chociaż jedną osobę zostawiła, ale to tak każdy może mówić. Jak mam być sprawiedliwy, mam usunąć wszystkich, to będą wszyscy. Ale też Wam powiem, jak można znaleźć się w moich znajomych, ponieważ będę coś fajnego organizowała, ale to w dalszej części filmiku o tym powiem. I jak widzicie, już po części sugerowałam Wam, jaki będę miała kolor włosów, ponieważ miałam tutaj blond pasemka, a dzisiaj zmienimy sobie jakąś stylizację na blond włosy i teraz będziemy znowu wszystko zmieniać na blond, ponieważ taki mnie tak coś tutaj ode mnie chce. Chcesz wejść? Chcesz wejść? Okej, będę mieć kota na kolanach. Oraz możecie zauważyć, że mam tutaj sobie jajeczko. I to jajeczko za chwilę otworzymy i w moim pokoju też czeka kolejne zwierzątko, które czeka na otworzenie, ale tak jak Wam obiecywałam, to na każdym odcinku będziemy kupowali kolejne zwierzątko i dzisiaj sobie wybierzemy kolejne. Zauważyłam, że nie pisaliście zbytnio, jakie konkretnie zwierzątko mam teraz kupić, dlatego wylosuję sobie jakieś, które mi się podoba. I myślę sobie, że tak, mamy... To jest właśnie to zwierzątko, to w tym jajeczku, to jest właśnie to. Tego nie mam, tego nie mam, tego nie mam, tego nie mam. To już mam, było w poprzednim odcinku. Tego nie mam, te mam dwa, to też mam, to też mam, tego nie mam i tego nie mam. I myślę sobie, że weźmiemy sobie tym razem. Weźmiemy sobie...
Ten. Okej, jest okej, więc możemy przejść do kolejnej rzeczy, którą mam dzisiaj ogarnąć. Musimy odebrać wszystkie zwierzaki ode mnie z hotelu, ponieważ <laughs> dałam wszystkie zwierzaki do hotelu z racji, iż nie było mnie w domu. Jak możecie zauważyć, to spora część zwierzaków już sobie urosła do pewnych tam kolejnych... Ten urósł na pewno, ten urósł i już mu niewiele brakuje, żeby mieć tą trzecią fazę swoją. Te urosła, nie pamiętam, czy one już wtedy były, czy... Nie pamiętam, ale na pewno nasza złota rybka urosła do trzeciego poziomu, już więcej nie urośnie. Jest naprawdę bardzo słodka i przypomina mi, jakby Aiko była zwierzątkiem Bonis w Movie Star Planet, na pewno by tak wyglądała. I oraz już urósł nam Andrzej. Nie mogę się strasznie wysłowić, nie wiem, czy zauważyliście, ale mam naprawdę zjechany głos. Ja od 2-3 dni nie mogę praktycznie mówić. Jeszcze teraz jest taki stan, kiedy jestem w stanie mówić, ale będę sobie co chwilę popijać, żeby nie było tragedii. Żeby ten filmik jakoś wyglądał, bo naprawdę chciałam Wam nagrać Movie Star Planet i za kilka dni nagrywam siostry, jeszcze takie ostatnie przed rozpoczęciem szkoły, żebyście mieli, bo już nawet youtuberzy mi zaczęli pisać i mówić, a tak, kiedy będą siostry, więc uznałam, że nie, muszę w końcu je nagrać. Dobrze, wszystkie zwierzaki są już wymeldowane i jeszcze zanim przejdziemy do pokoju, o, Mietek chce wstać? Chcesz wstać? Nie, unosi tyłek do góry, nie wiem co chce, co to ma znaczyć, ale unosi tyłek do góry. Więc jeszcze zanim zaczniemy wstawiać nasze zwierzaki w pokoju, to zrobimy sobie nową stylówkę, znaczy nową stylówkę, wybierzemy jakąś stylówkę od Was. Tutaj jest nawet do kupienia ta stylówka, która była w ostatnim odcinku oraz ta, którą mam obecnie, nie, to jest taka inna, ale mam teraz taką, więc jak chcecie, to mogę Wam też tą wstawić, żebyście mogli sobie kupić. Ale obecnie teraz znajdziemy sobie coś nowego i zmienimy też włosy, żeby były na blond, ponieważ jestem obecnie taką, no, rudą blondynką, że tak powiem. To jest całkiem takie w moim stylu, całkiem mi się podoba, ponieważ jest to futerko i mam wysokie buty, za którymi naprawdę przypada mi, ja lubię chodzić na obcasach, więc myślę, że wybierzemy sobie to. Więc dam sobie lajeczka i damy ubierz się i tylko zmienimy sobie okulary na jakieś inne i wybierzemy jakieś włosy, raczej kupimy jakieś włosy, które będą blond, ponieważ jak wiecie, wszystkie moje włosy oddałam, jeśli chodzi o blond, więc przebierzemy sobie się. Rozumiem, że to jest taki komplet, tak? No dobrze. Tylko zobaczcie, jak ten plecak wygląda. Aha, to wygląda tak. I popsułam sobie stylówkę. Trudno, będzie tak. Będzie tak. I teraz zmienimy sobie okulary na moje... O, to już wygląda naprawdę zacnie.
Zrobimy ok, tylko teraz musimy sobie kupić jakieś włosy. Kupmy sobie włosy, ponieważ naprawdę wszystkie włosy blond oddałam. Nie spodziewałam się, że w tak szybkim czasie zmienię swój kolor włosów z powrotem na blond, ale no jakoś sobie poradzimy z tym faktem. Coś sobie kupimy. To. Może zróbmy takie, co? O! Mi się podobają te, naprawdę. Nawet jestem podobna dzisiaj. Mam podobne włosy dzisiaj. Nie jest źle. Okej, może być, możemy kupić. Kup. Ja teraz jestem przebrana, więc jest wszystko ok. Teraz przejdźmy do pokoju, o ile będę mogła do niego wejść, bo ostatnio naprawdę mogę wchodzić do pokoju, co jest wielkim sukcesem. Tak wygląda mój pokój. Jak widzicie, już wszystko sobie tutaj poustawiałam, ponieważ były problemy. Ja teraz edytuję pokój, ponieważ musimy wstawić nasze zwierzaki do pokoju, gdyż wszystkie były w hotelu i ich nie było. Czy Wam też jest tak smutno, że został jedyny, ostatni tak naprawdę tydzień przed szkołą? Mnie to naprawdę przeraża. Jest mi tak smutno z tego powodu. Ojejku, postawmy sobie jajko. Nasze drugie jajko, to już stoi. I tak, nie możemy postawić wszystkich zwierzaków w pokoju, ponieważ można tylko 10. To się ostatnio dowiedziałam. Teraz je postawmy jakoś ładnie. Cyk, cyk. Ty możesz sobie stać tu, ty tu, ty tu i nowe jajo tu. Okej, zapisujemy. I będziemy teraz otwierać, bo naprawdę nie wiem, jak wyglądają te zwierzątka jeszcze. A jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe, jak one wyglądają. To są takie malusieńkie, malusieńkie, malusieńkie. O, lagi, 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 lagi. Ogólnie jest już lepiej, nie masz takich tych tragicznych lagów, jak było ostatnio. A, no bo jednak usunęłam już tę mniejszość osób, nie powiem, że większość, bo mniejszość, ale naprawdę już są takie, wiecie, mniejsze te cięcia. Teraz są, bo po prostu robię jakieś takie drastyczne zmiany na moim profilu, ale za chwilę powinno być wszystko ok. I znowu jest miliard osób, czemu nie? Tak więc, otwórzmy nasze jajo. <laughs> Jaki słodziak! <laughs> I otwórzmy jeszcze nasze pudełeczko tutaj. I tu jest nasza hybryda, że tak powiem, ptako, konio ze skrzydłami czegoś. <laughs> Nie wiem naprawdę, jak to nazwać. Tylko jeszcze kwestia jest tego, że moje jajo, które idzie, ono idzie, to jajo. Nie wiem, gdzie ono jest, ale gdzieś jest. Ono zmierza w moim kierunku.
O, idzie jajo. Otwórz się. Otwórz jajo. Jajko idzie, bo to jest tak, że jak ma się jajko przy sobie, to ono tak idzie na swoje miejsce, a przez to, że są lagi, to o wiele dłużej to zajmuje. Więc będziemy zmierzać za naszym jajkiem, które dojdzie pewnie na swoje miejsce w końcu. Okej, już jest w kuchni. O, jest! Otworzymy sobie je. I mamy kolejnego naszego słodziaka. Teraz możecie pisać... Aha, jajko idzie dalej. <laughs> Czy to widzicie, że jajko idzie? Dzwoni mi telefon. Dzwonią z banku. Ja teraz nie odbiorę, ponieważ nagrywam Movie Star Planet. A jeśli z banku to zobaczą? Matko. Bo będą mnie obwiniać, że ja odebrałaś telefon, bo nagrywałaś filmik. No ja nie mogę teraz zrobić, bo ja nagrywam cicho. No. Skończyli dzwonić. Więc teraz dla naszego... Nakarm mnie. Ojejku, już cię karmię. Nie, a czemu to się tak robi? Aha! Bo widzicie, bo jeszcze nie... Jakieś są zmiany na Movie Star Planet w ogóle. Nie chcę jeść. Super, super sprawa z tym jedzeniem, naprawdę. Bo widziałam, że ostatnio też to logo się zmieniło. Jak jest takie ładowanie, to się zmieniło logo. Więc najwidoczniej są jakieś zmiany na Movie Star Planet, co mnie bardzo cieszy. Myju, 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 myju. O, mnie tak wstaje. Idzie sobie. Poszedł. Tak więc moje misie. Proszę Was, żebyście napisali w komentarzach imiona dla naszych nowych zwierzaków. Dla tego zielonego, dla naszego kocurka, którego teraz nie widać i dla naszego hybrydo czegoś tam podobnego. Piszcie w komentarzach i wybierzemy coś fajnego, ponieważ no nie mam jeszcze imion dla nich. Nie mam pomysłu. Napiszę jeszcze hej, żeby nie było, że się nie przywitałam. No i wychodzimy z pokoju, ponieważ na razie nie mamy tutaj nic ciekawszego do roboty. Chcę Wam ogólnie bardzo podziękować za Wasz udział i wkład w moją grupę, która jest na Movie Star Planet. Bardzo serdecznie zapraszam Was wszystkich, jeśli jeszcze w niej nie jesteście, ponieważ nasza grupa ma już prawie 15 tysięcy członków. I jest to ogólnie druga największa grupa na Movie Star Planet w Polsce. Jestem z Was naprawdę niesamowicie dumna i byłoby mi naprawdę miło, jakby nasza grupa coraz bardziej się rozszerzała i żebyśmy mieli największą grupę na Movie Star Planet. To by było niesamowite. I tak jak Wam obiecywałam, teraz będę rozdawała prezenty, jeśli chodzi o grupę na Movie Star Planet. Zasady są nadal takie same, czyli ja wybieram sobie kilka osób, do 10 prezentów, bo tylko tyle można dziennie. I jeśli macie hashtag AS w opisie, wtedy ja Wam daję 2 prezenty, jeśli nie, daję Wam jeden prezent. Ja sobie wybiorę Tą panią, ponieważ ma fajny kolor włosów i masz AS, więc dostajesz dwa prezenty. Okej, i teraz lista życzeń. I ta pani sobie życzy. No ja ci dam ten wianek, ponieważ bardzo ładny jest kolor. Nie pomyślałam o tym, żeby zrobić złote liście, bardzo mi się ten motyw podoba, ja chyba sobie taki kupię po prostu. I coś jeszcze pani chce? Ja pani kupię jeszcze te włosy. Nie, nie, nie maskę konia, włosy, włosy, właśnie włosy. Członkowie i teraz szukamy kolejnej pani albo pana, bo to też może być różnie z tym. O, ta pani jest zła, więc jej kupmy, bo może jej to poprawi humor. Nie masz AS, więc w takim razie dam ci tylko jeden prezent. Bardzo mi <laughs> przykro, że nie masz AS, ale coś tu... O, fajny wisiorek naprawdę. Nie widziałam jeszcze takiego. Muszę sobie taki sprezentować też. Bo naprawdę fajny, podoba mi się. Kolejny prezent, kolejny prezent, członkowie, znowu wchodzimy. Denerwuje mnie to, że jak daję prezent, to znowu cofa mnie do ekranu startowego i muszę z powrotem wszystko wchodzić. Ale no cóż. I szukamy kolejnej osoby. I kolejną osobą jest... Kolejną osobą jest... O, fajnie wyglądają te kwiatki. To jest takie, wiecie, ja tak patrzę, kto mi wpadnie w oko tak naprawdę. Więc jak wiecie, że będę nagrywała odcinek, to zróbcie jakąś szaloną stylizację, żebym was zauważyła. Oj, nie masz listy życzeń. Przykro mi, róbcie swoją listę życzeń, żebym mogła wam ewentualnie coś kupić, ponieważ ja naprawdę codziennie staram się wejść i kilku osobom dać prezent, więc naprawdę róbcie tą listę życzeń, ponieważ to jest takie milsze, kiedy na przykład coś dostajecie od osoby, którą oglądacie. Ja bym się naprawdę cieszyła, jakby jakiś youtuber dał mi jakiś prezent, to by było takie fajne, naprawdę. O, jest Zenek, jest pani z Zenkiem, bardzo mi się to podoba. Masz AS, więc dostaniesz też dwa prezenty. O ile masz listę życzeń? Masz listę życzeń, więc co ja ci tu sprezentuję? O, to jest bardzo ładne, też to mam. I może dam ci jeszcze włosy, żeby było fajnie. O, pani w niebieskich włosach, znaczy takich fioletowych bardziej. Też ma pani AS, więc też pani dostanie sobie ode mnie dwie rzeczy z listy życzeń. I co mi się tu podoba? Włosy są fajne. I ja ci dam moje ulubione buty. Moje ulubione buty tak naprawdę. Okej, i jeszcze mogę dać trzy prezenty. Widzicie, cały czas ubywam tutaj, ponieważ ktoś czyta mój opis i usuwacie się, to jest takie kochane, że chcecie mi pomóc, bo naprawdę jest bardzo czasochłonne. Ja po kilka godzin siedzę i usuwam tych znajomych, bo naprawdę jeszcze jak są lagi, to już w ogóle jest straszne to usuwanie. O, i może teraz jakiemuś panu damy, na przykład temu. I nie masz AS, więc dostaniesz jeden prezent. Nie tak, nie drap! Nie drap fotela.
No. Nie masz listy życzeń. To może będzie ta pani. I czy ty masz AS. Nie, masz AS i fajną masz w ogóle stylizację. Ja bardzo lubię kolor szary, znaczy ubrania w kolorze szarym. To jest naprawdę fajny motyw. Tak kupmy tej pani strój. Żeby nie było. I ta pani miała AS, więc tak, też dostaniesz moje ulubione buty. I może sprezentuję Ci okulary, żebyś była chociaż troszkę do mnie podobna. Ponieważ widzę, że tutaj takie są kolory rudości i może chcesz się do mnie upodobnić, więc proszę Cię bardzo. Tak więc, moi kochani, dzisiaj jeszcze postaramy się otworzyć kilka prezentów, ponieważ ostatnio nie udało nam się, jak widzicie sobie, były tak tragiczne lagi, że się nie dało. Więc dzisiaj pootwieramy trochę, mam nadzieję, że będzie lepiej. Rude włosy. No niestety teraz będę zmieniała wszystkie moje rude włosy na blond, więc jeśli chcecie ode mnie dostać po prostu wszystkie moje rude włosy, będę rozdawać je codziennie, więc bądźcie aktywni, jak ja Was zauważę, to wtedy dam Wam prezent, sprezentuję Wam moje wszystkie rude włosy, ponieważ będziemy je zmieniać na blond. I znowu są rzeczy, które mi są totalnie niepotrzebne. Buty są spoko, dziękuję. Dalej, dalej, korona, nie, korony nie dawajcie, naprawdę. Bo to ja już mówiłam o tym na filmiku, że nie dawajcie mi rzeczy, które mi są niepotrzebne, bo to tylko mi spami i naprawdę proszę Was, nie wysyłajcie mi rzeczy, które są dla Was zbędne. O, fajna koszulka, chyba mam taką białą, dziękuję, ale bo naprawdę to jest dla mnie spam, ja też rzeczy potem muszę usuwać, spędzam kolejne godziny na usuwanie tych rzeczy, a Wy możecie sobie tutaj w tej zakładce przetworzyć i dostać inny prezent, jeśli macie jakieś zbędne rzeczy, a nie wysyłać mi takie z przeproszeniem śmieci. Ja już o tym mówiłam na drugim odcinku, więc proszę Was, nie wysyłajcie mi takich rzeczy. Wiem, że chcecie zrobić, zrobić mi prezent, żeby było mi miło czy coś, ale naprawdę ja mam na tyle dużo tych prezentów, ja nawet nie wiem, ile jest ich tam teraz jest. Naprawdę jest ich bardzo, bardzo dużo. Jakbym miała je wszystkie otwierać, to o, to jest fajne takie mrr. Nie widziałam tego nigdy, więc dziękuję. Więc wiecie, ja tam się spodziewałam, że tam będzie około 3000 prezentów. Ja tego nie otwieram, ponieważ jest tego zbyt dużo i proszę Was, jeśli macie zbędne rzeczy, to ich po prostu nie wysyłajcie, będzie to najlepsze wyjście tak naprawdę. I teraz jak otwieramy prezenty, mogę Wam powiedzieć też, co zamierzam szykować. Chcę nagrać film. Chcę nagrać kolejny film, pisać scenariusz, żebyśmy mogli zrobić serię, tak jak było pod skrzydłami anioła. Mietek, no przestań drapać, no! Wracając. Chcę zrobić nowy serial powiedzmy, z częściami, tak jak było pod skrzydłami anioła. Chcę zrobić coś takiego właśnie z Wami. I słuchajcie, zrobimy losowanie na nowych aktorów do mojej serii, ponieważ chcę zrobić coś zupełnie innego, ponieważ jak wiecie, ja pod skrzydłami anioła nagrywałam bardzo dawno temu i najprawdopodobniej tych osób, które grały w tym serialu, już dawno nie mam znajomych, dlatego chciałabym zrobić nową serię, coś zupełnie innego, coś wymyślę.
Więc było mi naprawdę miło, jakbyście wysłali mi swoje zgłoszenie. Mianowicie, założyłam maila, który teraz Wam się tutaj wyświetla gdzieś na ekranie i na ten e-mail podsyłajcie swoje zgłoszenia. Napiszcie swój nick na moviestarplanet i napiszcie, dlaczego chcielibyście akurat Wy wystąpić w tym moim serialu i wyślijcie zdjęcie swojej Movie Star, żebym mogła zobaczyć Movie Star albo Movie Stara, nie wiem, jak to się odmienia, ale chciałam po prostu zobaczyć, jak wyglądacie, jak obecnie wygląda wasz stan, w którym jesteście. I ja wylosuję kilka osób, które będą grały takie główne albo poboczne role w moim serialu. Myślę, że to będzie fajny pomysł. Nie proszę Was o żadne lajkowanie, żadnych rzeczy, nic, tylko po prostu, żebyście wysłali do mnie maila. Wiem, że będzie tego bardzo dużo pewnie i dlatego nie będę robiła czegoś takiego, że słuchajcie, ja wybieram tylko tych, co mają największy level, tylko zrobimy tak, że ja po prostu wylosuję te osoby, żeby było sprawiedliwie. Wylosuję kilka osób, powiedzmy 15, 10, 20 osób, które będą w tym występowały. I to będzie naprawdę sprawiedliwe, tak myślę. Więc jeśli chcecie wystąpić w moim filmie i przy okazji będę musiała Was zaprosić do znajomych. O, i troszkę się już zmęczyłam mówieniem i tymi prezentami, muszę się napić, ponieważ już zasycha mi w gardle, ale jeszcze nie ma tragedii z moim głosem. Cały czas, ostatnio nie wiem, czy zauważyliście, ale troszkę się jąkam i to jest dziwne, ponieważ ja się jąkałam, kiedy byłam mała, kiedy miałam 6 lat, się bardzo jąkałam i znowu mi to coś wraca. I nie wiem, jak z tym walczyć tak naprawdę. Muszę poszukać czegoś w internecie albo w ogóle udać się do okulisty. Brawo, brawo, do okulisty, do logopedy, bo denerwuje mnie to. I pewnie Was też to denerwuje, więc naprawdę jest ze mną źle. Mi się to bardzo nie podoba. Okej, koniec prezentów. Ja się zastanawiam, czy jeszcze coś mieliśmy dzisiaj zrobić, ale zrobiliśmy nową stylizację. Zrobiliśmy nowe zwierzaki. Ogłosiłam casting na nowy film i naprawdę się zastanawiam, czy coś jeszcze miałam zrobić, ale chyba zrobiłam wszystko. I ja już się będę z wami żegnać, ponieważ mamy już jakieś 30 minut nagrania i pewnie jak ja to zacznę ciąć, to będzie 20 minut, więc idealnie, żeby nie było znowu też 40 minut nagrania, bo to będzie bez sensu. Ja to sobie posiedzę z Mietkiem i będziemy sobie montować. A ja się na razie z wami żegnam. Zapraszam was do kolejnego odcinka z moviestarplanet. Myślę, że będzie bardzo, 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 bardzo fajnie. Pamiętajcie, że możecie mnie śledzić na Instagramie, na Facebooku, na Asku. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Ja jestem Adrianna Skon i serdecznie Was zapraszam do obejrzenia innych filmików, które tworzę na tym kanale. I to chyba tyle, więc do zobaczenia w kolejnym moviestarplanet i pa pa!